Dzień dobry, ja nazywam się Fedeczko Mateusz i zaprezentuję Państwu Kia PROCEED. Na tym krótkim wideo pokażę Państwu samochód z zewnątrz, wewnątrz oraz wykonam pomiar grubości lakieru w celu weryfikacji powłoki lakierniczej. Prezentowane auto jest, posiada silnik benzynowy ze skrzynią automatyczną. Jest to wersja G T dwieście cztery konie. Prezentowany samochód sprzedajemy na podstawie faktury V A T dwadzieścia trzy procent, możliwość finansowania, leasingu, kredytu i jak najbardziej zakupu za gotówkę. Przedstawiony samochód pochodzi z polskiego salonu od pierwszego właściciela. Przejdziemy do pomiaru grubości. Pokrywa silnika w porządku. Prawy przedni błotnik w porządku. Czasem jak sonda poślizgnie się na lakierze, trzeba po, po prostu ponowić pomiar. Prawa część dachu, można powiedzieć wzór grubości powłoki lakierniczej w porządku, oryginał. Prawy tylny błotnik góra w porządku. Dół błotnika przy rancie ze zderzakiem w porządku.
Często przy drobnej stłuczce czy dojechaniu tylny zderzak w ten sposób, jak tutaj linia jest po całości taka szeroka, dochodzi do delikatnego najechania zderzaku ze ślizgów, obdarcia i jest tutaj też wtedy coś robione. Tutaj mamy na pewno oryginał. Ten samochód po też sprawdzeniu historii szkodowej jest autem w oryginale, nie miał żadnego zdarzenia, tak więc pomiar grubości jest tylko formalnością. Prawe tylne drzwi w porządku, prawe przednie również. Jest to wszystko w porządku. Słupek B w porządku. Wnęka tylnego błotnika w porządku. Pokrywa bagażnika jest górna część plastikowa. Tutaj mamy sto mikronów. Wszystko w normie. Otworzymy sobie bagażnik. Tu jest w porządku. Tak jak być powinno. Ten model ma charakterystyczny tutaj inny kolor. Wnęki pod silnikiem również są tak samo. Lakierowane bazą, klarem jest dotąd. To jest fabrycznie. Tak być powinno. Lewa część samochodu. Wszystko jest fabryka. Lewy tylny błotnik również. To jest w porządku, w zależności jak sonda ułoży się na lakierze. Rząd różnic tej wielkości to jest naturalne. To jest wszystko w, w oryginale.
Dodam, czego nie jesteście Państwo w stanie zauważyć na kamerze, że samochód nie posiada żadnych jakichkolwiek śladów lakierowania. Powłoka lakiernicza jest równa, kolor jednolity, cała warstwa lakieru jest bardzo ładnie utrzymana i zachowana pod kątem i wizualnym oraz takim, że na pewno nie było jakiejkolwiek ingerencji z zewnątrz. To jest wszystko w porządku, słupek B. Przejdziemy sobie, zanim wejdziemy do środka i zobaczymy silnik, przejdziemy jeszcze dokładnie po każdym elemencie. Tutaj błotnik, koło, jak widzimy, nigdzie nie posiada zarysowań, uszkodzeń. Przy tak niskim profilu e, wielkości felgi i niskiego profilu opon to jest aż e, wyjątek. Tarcze w perfekcyjnym stanie. Samochód, zaznaczę, ma bardzo mały przebieg, pięćdziesiąt pięć tysięcy kilometrów. Przednie drzwi również bardzo ładne. Drzwi tylne, tylny błotnik, mikroskopijna wgniotka, nie wiem, czy to będzie widoczne. Tutaj jakaś parkingówka, felga idealnie, tarcza również w porządku, tarcze delikatnie przykorodowane, samochód stoi. Dzień dobry. Dzień dobry. Z tyłu tutaj <clears throat> zarówno jak końcówki wydechu, całe zderzaki, dodatki, one są lakierowane, czarny połysk, nigdzie nie porysowane, poobijane czy zadrapane. Prawa strona samochodu, tylny błotnik, idealnie, felga, co prawda jest gdzieś tam troszeczkę brudna od przejechania, tarcze przykorodowane, ale w porządku. Prawe tylne drzwi w porządku, prawe przednie drzwi również, błotnik tak samo. Przejdziemy sobie do środka. Jeszcze dodam, bo tego nie pokazałem, już się nie będziemy wracać. Opony z tyłu w bardzo dobrym stanie, z przodu takie nadające się na ostatni sezon. Wnętrze samochodu w porządku, w bardzo dobrym stanie. Tutaj mamy jedną wgniotkę, przygnieciony był pas. Nieuwaga właściciela.
Samochód jest bardzo bogato wyposażony, między innymi posiada dużą nawigację, kamery cofania, podgrzewaną szybę, fotele, kierownicę, klimatronik dwustrefowy, system dostępu bezkluczowego, opcje zmiany trybu jazdy sport, normal, samoparkowanie. Auto również posiada skrzynię automatyczną, co wspomniane było wcześniej, łopatki do zmiany biegów, Virtual Cockpit, elektryczny fotel z pamięciami ustawień. Tutaj wszystko wygląda wzorowo. Ładowanie nawet indukcyjnie telefonu. Dodatkowo system posiada martwego pola. Jeżeli chodzi o tył, w cudzysłowie, nikt tu nie siedział. Elektrycznie otwierana klapa bagażnika. Wszystkie takie elementy, jak Państwo zwróciliście uwagę, posiadają wykładzinę gumową w celu zabezpieczenia pojazdu. Tutaj mamy subwoofer systemu J B L, nagłośnienia. No tutaj jak to otworzymy, to to jest jak nowe. Na wyposażeniu niestety zestaw naprawczy. Koła dojazdowego tutaj nie posiadamy. Przejście na narty też jest. Tak. Podłokietnik. Lampy LEDowe, zarówno do jazdy dziennej, mijania oraz drogowe. Co do wyposażenia powinno być wszystko, co byśmy mogli potrzebować i na co dzień używać. Samochód w środku, jak na zewnątrz, e, prezentuje się bardzo ładnie. Przejdziemy sobie jeszcze, zajrzymy w silnik. Samochód cały czas pracuje. E, włączony jest aktywny wydech.
Bardzo ładnie to pracuje, przyjemnie. Oczywiście nie każdy tego typu rzeczy lubi, można to wyłączyć, klapy się pozamykają i samochód będzie pracował normalnie. Silniczek, no to cichutki, przy takim przebiegu również jest czysty. Widać, że specjalnie czyszczony nie był, poza jakimiś tam otarciami elementów plastikowych. Chemii na nim żadnym nie było. Wykładzina, wygłuszenie silnika w całości. Tutaj tak samo jest ten szary podkład, który wspominałem, jest z tyłu. Żadne śruby nie rozkręcane, nie rozbierane, tak jak być powinno. Wszystko w oryginale, jeszcze nie wymieniane. Wszystkie również szyby są też oryginalne, nie były wymieniane. To jest akurat też przypadek, ponieważ szyba czołowa potrafi nawet w nowym samochodzie ulec uszkodzeniu. Listwy, dodatki progowe, nieuszkodzone, niepołamane, nieponiszczone. Auto ogólnie z zewnątrz, jak i wewnątrz prezentuje się bardzo dobrze. Gdyby były jakieś pytania, wątpliwości, prosimy o kontakt wyłącznie telefonicznie. Teraz Państwu bardzo dziękuję i do zobaczenia.